Pomimo wysokich zarobków wciąż brakuje mi satysfakcji z pracy i czuję, że nie pasuję do tej firmy, ale pensja mnie tam trzyma, co robić? Właśnie taką wiadomość otrzymałem od jednej z osób, która słucha podcastu. Możesz pomyśleć, hmm, no problem, który chcę mieć. Ale czy faktycznie? W dzisiejszym odcinku przyglądniemy się tej sytuacji. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. Poczucie uwięzienia przez wysoką pensję to problem, który może dotykać wielu pracowników korporacyjnych. Choć na pierwszy rzut oka wydaje się, że wysokie zarobki rozwiązują wszystkie problemy, rzeczywistość jest no, bardziej skomplikowana. Wysoka pensja może prowadzić do pewnych pułapek psychologicznych i zawodowych, które skutecznie ograniczają Twoją wolność. Mówię tutaj na przykład o adaptacji hedonistycznej. Polega to na tym, że szybko przyzwyczajamy się do wyższego poziomu dochodów i nowego standardu życia, co sprawia, że czerpanie radości z naszych zarobków staje się coraz trudniejsze. Przykładem może być zakup nowej, drogiej rzeczy. No, niech będzie to na przykład samochód. Na początku radość jest ogromna. Przy dobrych lotach utrzyma się no, kilka tygodni. Z czasem jednak nowy pojazd staje się po prostu kolejnym środkiem transportu. Adaptacja hedonistyczna prowadzi do stanu, w którym z czasem potrzebujemy coraz więcej, aby odczuwać tę samą satysfakcję. Trochę taka inflacja odczuwania radości. Drugim ważnym aspektem w sytuacji bycia ptaszkiem w złotej klatce no jest strach przed zmianą. Wysokie zarobki często skłaniają nas do zaciągania wyższych zobowiązań finansowych. Przecież mamy wyższą zdolność kredytową, to czemu by nie skorzystać? Wybieramy droższą nieruchomość, biorąc wyższy kredyt hipoteczny, być może stawiamy na szkoły prywatne dla dzieci, organizujemy sobie pomoc domową, jeździmy na wakacje kilka razy w roku. To sprawia, że zmiana pracy, która mogłaby przynieść większą satysfakcję, no ale niższe zarobki, wydaje się być zbyt ryzykowna. Strach przed utratą obecnego stylu życia paraliżuje i uniemożliwia podjęcie odważnych kroków. I tutaj to nie namawiam cię, wiesz, do tego, żeby, nie wiem, zbudować szałas w lesie i ubrać się w worek jutowy, bo tak jest najtaniej. Chcę jedynie zwrócić uwagę na to, że no im więcej rzeczy mamy i z im większej liczby usług korzystamy, tym większy bagaż nakłada to na nasze plecy i tym trudniej jest nam w zaistniałej sytuacji podjąć decyzję o zmianie. Jeśli obecny stan rzeczy naprawdę bardzo nam ciąży, warto zacząć przygotowania do zmiany, robiąc solidny rachunek sumienia naszych wydatków. Może okazać się, że pensja niższa nawet o kilkadziesiąt procent będzie nadal pokrywać naszą nową, ułożoną strukturę wydatków. Na niezależność finansową składają się dwie rzeczy: zarobki i koszty. Im wyższe mamy koszty, tym wyższe muszą być zarobki. Chcąc się uwolnić ze złotej klatki, możemy dać sobie przestrzeń, ograniczając to, co wydajemy. Idąc dalej, warto spojrzeć na naszą sytuację z drugiej strony. Wygląda na to, że jesteśmy w dość ciekawym miejscu. Patrząc na hierarchię potrzeb Maslowa, która swoją drogą jest błędnie wizualizowana trójkątem, można założyć, że znakomitą większość potrzeb mamy już zaadresowaną, czyli te fizjologiczne, potrzeby bezpieczeństwa, miłości czy szacunku, no bo to nie one zajmują nas teraz najmocniej. Być może jeśli zmienimy pracę, zaadresujemy potrzebę samorealizacji, no ale pojawi się nowy problem na jego miejsce, no bo zawsze jakiś będzie.
Czy chcemy się mierzyć z nieznanym jeszcze problemem? Jeśli w pracy jest nam naprawdę ciężko, to pewnie warto zaryzykować. Żebyśmy tutaj mieli jasność, no nie mówię, że jak ktoś ma, nie wiem, dobrą pensję, to już nie ma prawa czuć się w pracy średnio. Bardziej chodzi mi o to, aby spojrzeć na swoją sytuację z dystansu, no bo problemy zawsze będą się pojawiały. Zmiana pracy dla mnie to może być problem kalibru, nie wiem, zbyt ciepłego szampana na jachcie jakiegoś miliardera. Mózg pewnie nie widzi różnicy, no bo problem to problem. Umówmy się, że przemyśleliśmy sobie sprawę tak naprawdę solidnie, no i faktycznie nie ma nadziei. Pogadaliśmy z szefem o naszych odczuciach. No i on też, no niestety nie jest w stanie nam pomóc. A więc nie chcemy tam być i chcę zmienić pracę. Definitywnie zaznaczam tę odpowiedź. Wiem już, że muszę pozamiatać wydatki, aby było mi łatwiej podźwignąć obniżkę pensji. Zakładam, że nikt nie zapłaci mi tak dobrze, jak mam tutaj. No i tu znów kolejny znak zapytania. No przecież warto zweryfikować to założenie, wysyłając C V i odbywając kilka rozmów o pracę. No bo być może się mylimy. Jeśli jednak faktycznie płacą mniej, jakie umiejętności musimy zdobyć, rozwinąć, aby podnieść swoje zarobki? Być może jesteśmy w stanie przemęczyć się jeszcze te kilka miesięcy z wyższą pensją i brakiem radości z pracy, a w międzyczasie nauczyć się kompetencji, które uatrakcyjnią nas na rynku pracy. Jesteśmy odpowiedzialni za nasze szczęście. Nikt nie dokona tych wyborów za nas. Gdy zapytamy innych o radę, ich osąd może zostać zniekształcony informacją o tym, że no, będziemy mieli tę niższą pensję w nowej roli. Jeśli czujesz, że stoisz w miejscu i masz dość, no to pora zacząć coś z tym robić, pora zacząć działać. Zacznijmy od małych kroków, czyli zróbmy sobie na przykład tę listę wydatków w miesiącu, czy przeczytajmy jakąś książkę z zakresu branży, w której działamy. Wysoka pensja to jest jeden z elementów sukcesu zawodowego, natomiast prawdziwe spełnienie przychodzi z poczucia sensu i radości, jakie czerpiemy z tej naszej pracy. Jeżeli brakuje ci tego elementu, to nawet najwyższe zarobki no, często nie przyniosą tej pełni szczęścia. Wysoka pensja może paradoksalnie prowadzić do poczucia uwięzienia i ograniczenia wolności zawodowej. Szybko przyzwyczajamy się do wyższego standardu życia, czyli wcześniej wspomniana adaptacja hedonistyczna, co sprawia, że potrzebujemy coraz więcej, aby odczuwać tę samą satysfakcję. Strach przed zmianą pracy i utrata obecnego stylu życia paraliżuje, uniemożliwiając podjęcie odważnych kroków. Aby się uwolnić, warto przeanalizować swoje wydatki, zmniejszyć koszty, co pozwoli na łatwiejsze przystosowanie się do niższych zarobków. Ostatecznie prawdziwe szczęście pochodzi z poczucia sensu i radości pracy, a nie tylko z wysokich zarobków. Jeżeli chcesz uatrakcyjnić swoje C V, sprawdź kurs na w w w kropka zaawansowane kropka p l, link w opisie. A jeżeli podobał Ci się ten odcinek, wyślij go proszę do jednej osoby. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia lub do usłyszenia następnym razem. Trzymaj się, hej!